Pana informuję po raz ostatni, bo nie będę z panem dyskutował. Albo pan zacznie wykonywać moje polecenia i z hulajnogą opuści autobus, albo użyję wobec pana środków przymusu bezpośredniego.
Dobrze.
To proszę wziąć hulajnogę i wysiąść.
Rozumiem. A mo...
Proszę pana, proszę wziąć hulajnogę i wysiąść. Skończyliśmy dyskusję.
Nie, mogę zadać pytanie?
Nie, proszę pana. Dobrze. Odwróci się pan.
Ale...
No proszę pana, nie, nie!
Nie płaczcie, spokojnie, nic się nie stanie, nie, nie płaczcie. Trzeba było wysiąść, prosiłem, nie rozumiem.
Ale to nasza wina, to nie nasza wina.
Ale
Przestańcie!
no takie są, tak się kończą takie rzeczy.
Ale to jest nienormalne!
No jest nienormalne, a wy jesteście normalni, nie rozumiecie, jak się wam mówi, że trzeba wysiąść?
Klaudia! Nagrywam! Daj telefon! Daj telefon! Czemu?
Wystarczyło tak, jak cię prosiłem wtedy.
Klaudia! Dobrze, już! Dobrze, wiemy, dobra, już, koniec! Nie! Dzwoń do mamy, no! Dzwoń do mamy! Ale co? Co się dzieje? Dzwoń do mamy!
Usiądźcie, usiądźcie, usiądź.
Co się z nim stało? Ale co się z nim stało?
Usiądźcie, nic, skują go i zabiorą go.
Ale gdzie?
Na komendę pewnie.
Ale chcemy jeść. Kim my mamy pójść? Kim mamy iść?
Nie wiem, poczekajcie, usiądźcie, weźcie ją, żeby ona nie płakała.
Ale pan nie rozumie, pan chyba dzieci nie ma, że pan tego nie rozumie.
Dobrze, mam, mam, usiądź.
No, żeby... Nie!
Nie de...
Nie! Ja chcę jechać do domu z tatą!
Zaraz przyjdą policjanci, was zabiorą.
Ale... Nie! Ja chcę jechać z tatą do domu!
Spokojnie, z tatą pojedziecie.
Ja chcę jechać z tatą do domu i mnie to nie interesuje!
No nie denerwuj się, nie denerwuj się, usiądź spokojnie, usiądź.
Przez pana wszystko! Jura, weź to nagrywaj!
Usiądź, nie płacz.
Klaudia, nie mogę!